Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z wyjątkowymi panami, e, Gregiem, Rafałem albo Grzegorzem i Rafałem.
Grzegorzem i Rafałem.
E, Rafał i Grzegorz, e, może wy powiedzcie, co już teraz robicie. Ja doczytałem się, że otwieracie już, już jest otworzony trzeci punkt. E, przerabiacie samochody, ale jakbyście opowiedzieli jeszcze tym, którzy was nie znają.
Tuning optyczny, oklejanie samochodów, przyciemnianie szyb samochodowych, remont felg, detailing, szkolenia, szkolimy ludzi, co jest tak naprawdę bardzo fajne w Polsce.
Z czego?
Szkolimy i z przyciemniania szyb, i z oklejania samochodów, i z detailingu, i z ochrony lakieru. A jest to o tyle fajne, że jakby mamy bardzo szeroki wachlarz naszych, jak jest supplier po polsku?
Dostawców.
Dostawców yy, z całego świata. No bo jakby mamy, yy, mamy trzy oddziały w trzech różnych zakątkach świata, więc wybieramy to, co jest najlepsze na świecie, przywozimy i na tym szkolimy.
E, może zaczniemy takim standardowym pytaniem u nas. Zawsze o to pytamy widzów. Czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało was od rówieśników?
Tak, ja zawsze miałem metr dwadzieścia.
Nie, no myślę, że nie.
<laughs>
Myślę, że... A może było, wiesz, my nie jesteśmy teraz tego w stanie zobaczyć, bo byliśmy kiedyś małolaci i, i, i inaczej patrzyliśmy na wszystko razem z naszymi rówieśnikami. I czy, czy byliśmy inni? My, myślę, że nie, ale może to się później ukształtowało za granicą już.
A powiedz mi, skąd pomysł, skąd pomysł na to, co robicie? Czytałem właśnie o tym spotkaniu, o, o, o wszystkim, ale jakbyście jeszcze opowiedzieli e, widzom, jak to się stało, że jednak jest teraz ta ogromna pasja i nie tylko w Londynie, tam gdzie wyjechaliście, ale no już jest Katar, jest Warszawa, tak?
No tak, no niestety mamy tylko trzy lokalizacje, ale staramy się o czwartą, zobaczymy, <laughs> gdzie to będzie. Na razie mamy wystarczająco dużo, wystarczająco dużo na głowie. Jakoś to wszystko podzielimy i pasja skąd się wzięła? No nie chcieliśmy robić tego, co robią wszyscy. Zawsze chcieliśmy robić coś innego, coś fajnego, poznawać nowych, fajnych ludzi i, i pasja motoryzacyjna, bo i obydwoje, wiesz, uważamy się za, w jakimś tam stopniu za biznesmenów, bo robimy biznesy w różnych kierunkach, nie tylko jeżeli chodzi o samochody. No to wzięło się stąd, że to po prostu jest, mamy to w żyłach tak naprawdę.
Generalnie jeśli chodzi o czwarty oddział, no to jesteśmy w rozmowach z franczyzobiorcami, ponieważ teraz jakby wdrażamy pakiet franczyz. Także zobaczymy, no trzymamy kciuki.
E, powiedzcie mi właśnie, co decydowało o tej Polsce, o tym trzecim oddziale? Czy to właśnie trochę tego poczucie patriotyzmu, czy to jakaś czysta kalkulacja jednak, że nie Niemcy, nie inne kraje, tylko tutaj się opłaca?
Nie no, wiesz co, na pewno program nam w tym pomógł i zawsze chcieliśmy sobie Warszawę wziąć jako wisienkę na torcie tego, co robimy za granicą, prawda? No bo jesteśmy Polakami, czujemy się, jak wiadomo, czy nawet nieważne ile byśmy naście lat nie mieszkali za granicą. To zawsze chcieliśmy Warszawę, zawsze chcieliśmy Polskę jako... Jak nie odbieram, to znaczy, że jestem zajęty.
Yy, taką wisienkę na torcie.
Znaczy to i, i patriotyzm, i kalkulacja. Jedno i drugie.
Mhm. A dobra, wróćmy jeszcze do tego początku, gdzie w, od, odnośnie tego dzieciństwa, czy dzisiaj z perspektywy czasu myślicie, że właśnie to wasze trudne dzieciństwo spowodowało, że właśnie byliście, jesteście dalej ty głodni sukcesu i ten wasz sukces?
Posłuchaj, my nie robimy nikomu łaski. Nikt nam... Yy, to, co ludzie lub my chcemy się czym zajmować, co chcemy w życiu robić, zależy tylko od nas samych.
Yy, ja uważam paradoksalnie, że to, że mieliśmy... Wiesz, mówi się, mieliście trudne dzieciństwo. No wiadomo, że nie chodzimy, nie opowiadamy ze szczegółami, ale bo na pewno było trudniejsze niż na, na takie, niż takie wygląda.
No wiesz, ale dużo ludzi w Polsce, dużo chłopaków w Polsce ma trudne dzieciństwo. Nie tylko mi się to, to nie jest.
Tak, ale jakbyś pozwolił mi skończyć, to bym powiedział, że ja osobiście czuję się właśnie błogosławiony, że takie miałem dzieciństwo, bo to nas totalnie, przynajmniej mnie wykształtowało, jego to niereformowalne, yy, ale wykształtowało to mnie i, i, i żeby nie to, to wiesz, nasz tata sobie bardzo dobrze radził jakiś tam czas naszego dzieciństwa, mieliśmy, mieliśmy wszystko, co potrzebowaliśmy, miał swoje biznesy i gdyby tak zostało, to pewnie dzisiaj bym jeździł taty samochodem i, i wiesz, i byłbym zepsutym dzieciakiem, a tak naprawdę to, co się stało wszystko, to nas bardzo ukształtowało.
A może by tak nie było? Nie wiemy tego.
Mhm.
No nie, to jest, nie wiemy, no ale jest duża szansa.
Dobra, jesteśmy w Londynie, e, zaczynacie właśnie tam, każdy z was miał pracę, wiem, że właśnie ty oglądałeś w telewizji, spodobało ci się, że to jest dobry pieniądz i, i, i udało się to robić i spotykacie Shane'a, tak? I teraz czytałem, bo to już nie będziemy powtarzać jak w wywiadach, że całą historię, ale no, że zaprosiliście go na pierogi. Teraz jakby ja się dalej zastanawiam, jak dwóch gości z Polski, oczywiście jesteście na jakichś targach, wystawiacie się, podchodzi do was gościu, chce obrobić firmę, a wy mówicie, ty, ale zjedz z nami pierogi. Jak to było? Jakbyście mogli o tym powiedzieć?
Mówimy prawdę jego?
<clears throat> Powiedzcie prawdę.
Znaczy, tak, słuchaj, to nie jest tak, że Shane zje z nami pierogi, tylko no powiem ci prawdę, no dzień, dzień wcześniej żeśmy troszkę zabalowali.
Powiedz prawdę, no. Ta, ta, ta historia zaczyna się dzień wcześniej, w hotelu Hilton.
Tak, gdzie zabalowaliśmy. Oczywiście jak najbardziej odpowiedzialnym człowiekiem byłem tam ja, z naszej trójki było nas trzech, więc poszedłem spać i szybciej niż mój brat ten no, i jego i nasz kolega. Jak zacząłem rano targi, o godzinie chyba dziesiątej zaczęły się targi, chłopaki oczywiście spali jeszcze, a dowiedziałem się później, gdzie byli, bo tak przyszli o godzinie drugiej. On takim delikatnym, wolnym krokiem, gdzie miałem bardzo dużo ludzi dookoła stanowiska, naszego musiałem ich poobsługiwać. On delikatnym krokiem mówi, że on był na śniadanku i jeszcze w basenie. A, mówię, o, spoko, spoko, spoko. Pół godziny później podszedł do nas Shane, a byliśmy tacy, że tak powiem, zblazowani. Że powiedzieliśmy do niego, wiesz, bo on tam jakieś pytania zadawał tam o samochody.
Ja do, ja do niego mówię, do jego menadżera, bo do jego menadżera poszedł, ja do niego mówię, słuchaj, ja cię bardzo przepraszam, ale ja mam strasznego kaca. O szóstej rano poszedłem spać, jestem nieprzytomny, to jest moja wizytówka. Bardzo cię proszę, zadzwoń jutro.
Czyli delikatnie spawiliśmy ich, nie? No i nam się spodobało.
No i oni, oni tak zaczęli się śmiać, tak im się to spodobało, że szczerość, że młodzi, że, że imprezka.
Bo totalnie nie znaliście gościa, nie? Wcześniej. No powiem wam, że ja też dzisiaj jakbym, znaczy przed wywiadem zobaczyłem, ale jakby mi ktoś powiedział, Zespół znany jest gdzieś z dzieciństwa, mówimy,
Totalnie nie znaliśmy go.
Tak.
sama nazwa była znana, ale gościa zupełnie bym nie kojarzył.
No spławiliśmy delikatnie mówiąc go i jemu się to spodobało. Przyjechał do nas do garażu, tego małego, który mieliśmy na początku. Zostawił nam furkę, zrobiliśmy mu furkę i jak odbierał furkę, zaproponowaliśmy mu wspólny obiad. Zjedliśmy obiad, pierogi te słynne ruskie, z chlebem jadł.
Nie, to rosół, jadł rosół i maczał chleb w rosole. I zjadał.
No i, yy, i stwierdziliśmy, że może zrobimy coś jednak razem. No i od tamtego momentu robimy coś razem.
Mhm. I on, powiedzmy, po tym chętnie przystał na współpracę?
Tak. A mało tego, sam wysunął taką propozycję.
Wow, no to tu już jest taka recepta dla młodych, jakże można trochę...
Znaczy nie, proszę nie pić, proszę, my nie, my nie, my nie.
Proszę nie pić i nie spławiać znane osoby, tak?
<laughs> Słuchaj, wiesz co, no my, nam się udaje wygrywać szczerością, no i po prostu nikogo nie udajemy, no i wbrew temu, co ludzie mówią, że tam coś tam, wiesz, że robimy pod publiczkę, to my po prostu jesteśmy sobą, no ja mam, wiesz, zobacz, niebieskie skarpetki, kapcie, pomalowałem lakierem sobie ten znaczek tutaj.
Okay. Product placement jest.
Taki product, szybki product placement, Rafał lubi Nike.
Placement jest, no.
Tak.
Nie zdzierajki, no słuchaj, no jesteśmy normalnymi ludźmi, no i dlatego to mu się spodobało, a nie, nie byliśmy ani, wiesz, niżej, że o Jezu, dzień dobry, cześć, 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 tylko tak po prostu normalnie, no.
No, ludzie robią bardzo duży błąd. No, jest, wszyscy jesteśmy ludźmi. My mieliśmy okazję spotkać i zamienić kilka słów nawet z Messim, który po angielsku mówi słabo. I, i, i też jest tylko człowiekiem i też wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. To nie jest tak, że ktoś jest lepszy od kogokolwiek. I trzeba normalnie, z uśmiechem, z żartem, z polotem.
Bez żadnej bariery, bez żadnej bariery, bez żadnego yy, udawania, po prostu trzeba być sobą i do ludzi, którzy są gdzieś tam nad nami, bo tak spotykamy całe życie, po prostu trzeba być yy, szczerym, otwartym, uśmiechniętym. Oto cała historia na sukces.
A jak nie wiecie, jak to zrobić, to zadzwońcie do Rafała, on wam wszystko powie.
Na pewno Grzesiek wam nie powie, bo ma ciągle uśmiech do dołu. To jest jedna osoba, która potrafi uśmiechać się kącikami ust do dołu, nie?
Dobra, no to wracając do tych e, sławnych osób, czy dzisiaj już właśnie jesteście tak sławni na cały świat, że przyjeżdżają do was no, najbardziej znane osoby na całym świecie? Tak jak mówicie wcześniej, że spotkaliście Messiego, widziałem u was koszulkę Ronaldo i inne osoby, więc...
Nie, to na pewno tak nie jest, że...
To nie jest tak, że jesteśmy słynni na cały świat, no nie popadajmy też...
I że wszyscy z całego świata do nas zjeżdżają, bez, bez przesady. To my jeździmy po świecie, staramy się jakieś tam jakieś fajne czerpać kontakty dzięki naszym kontaktom, które już mamy. To się nazywa networking, czyli my dalej poznajemy ludzi, dalej wchodzimy głębiej w biznes, w jakieś tam inne sfery, w inne kraje, inne kultury i tak dalej, ponieważ mamy do tego okazję, jesteśmy głodni życia i chcemy się rozwijać.
Ale generalnie jesteśmy bardzo otwarci na biznes i stąd też jest ten networking i, i, i staramy się ciągle mieć oczy szeroko otwarte na kolejne propozycje. I choćby miała to być produkcja skarpetek, jeśli tam są pieniążki, to będę sprzedawał skarpetek i do omiany.
Ja myślę, że produ- jak produkcja skarpetek, to Łukasz, nie obraź się, ale to ja to zrobię tutaj, o przepraszam, o tu proszę bardzo, to by się przydały takie nowsze jakieś, jakieś takie średnie takie masz, o, o.
Były na przecenie, w, nie powiem w jakim sklepie, ale za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Chyba jak, jak byłeś w Watford, jak byłeś w Anglii, to z, z Primarka je ma.
Nie z Primarka, przepraszam, Sport Direct.
A nie, z, z, z Sports Direct albo z Primaniego.
Wracając do tematu, jestem pierwszym klientem, zamawiam u, u Rafała skarpetki.
Dobra.
Ale on...
Jak płacisz, jak płacisz, to ja wezmę.
I odbiór buziaka.
Nie, no bo nie, możemy śmie śmiechy, chichy, tak, mówię. Jeśli w czymś, jeżeli, coś, jeżeli to jest biznes i dwa plus dwa daje cztery, jeżeli to się kalkuluje i ktoś wyśle fajny biznesplan i jest to dobry pomysł, to jakby jak najbardziej wtedy używamy wszystkie swoje kontakty, całe nasze zaplecze, staramy się jakby robić to w całość i...
Albo nawet pięć.
i, i...
To też fajnie, czyli rozumiem, że nawet każdy, jak ktoś ma fajny pomysł, może się do was zgłosić, może napisać gdzieś, tak? A jaki jest z wami kontakt tak bezpośrednio, który możemy podać widzom, którzy oglądają, czy przez internet?
Wiesz co, ja jestem aktywny na fanpage'u swoim, po prostu Rafał Collins, tam Ralph, Rafał Collins.
Mhm, mhm. To dobra wiadomość, czyli dla tych wszystkich, którzy mają fajne pomysły.
Czyli wchodźmy razem w biznes, bądźmy wspólnikami, dawajcie, dawajcie, zrobimy coś dobrego.
No chyba, że macie skarpetki, to już...
To już zajęte.
Nawet jak macie skarpetki.
To już zajęte.
Mogę produkować oranżadę w proszku, nie ma problemu.
Um, dobra. E, tutaj mam pytanie od widzów o to właśnie zmianę waszego nazwiska. Czy teraz z perspektywy czasu uważacie, że to też było potrzebne do sukcesu?
No to posłuchajcie, nasi drodzy hejterzy.
Ja ci powiem, że ja osobiście mam zajebiście bardzo mocno, głęboko i daleko w dupie to, co kto o czymś myśli.
Mhm.
Ja biorę odpowiedzialność za to, co robię. Nie zrobiłem nigdy nikomu krzywdy.
Mhm.
Yy, a to, co kto... Każdy może mieć swoje zdanie i jak ktoś ma zdanie na ten temat swoje złe, to, to jest jego sprawa, nie? Ja się nikomu nie wtrącam, ja się nikogo nie pytam, dlaczego ma na nazwisko tak czy inaczej. Jeżeli ktoś tak, jeżeli ktoś zrobił nie robi coś, nie robiąc nikomu krzywdy i więc...
Słuchaj, mamy dużo hejtu o to, bo zmienili nazwisko, nie? Ja ci powiem tak o.
Albo że czujemy się bardziej Angolami i tak dalej. Kto, a kto wam powiedział, że ja się czuję bardziej Angolem? Czy ja kiedyś powiedziałem, że się czuję bardziej Angolem? Czy ja kiedyś powiedziałem, że, że ja nie lubię Polski, czy cokolwiek? To co ma jedno do drugiego w ogóle wspólnego?
A to, słuchajcie, yy, tak jak zapowiedział, tak jak powiedział Sobota w jednym z kawałków yy, hip-hopowych, płać mi rachunki albo nie wpierdalaj mi się. No ja mam dziecko, ja mam rodzinę, muszę ją utrzymać, zdecydowałem, że zmienię nazwisko, będzie mi się lepiej kręcił biznes, zmieniłem nazwisko, nie mogę narzekać na dzień dzisiejszy, jakoś wiążę koniec z końcem. No i żeby to było, żeby wiesz, żeby i, i, i od cała historia, no ja mam swoje życie, żyję swoim życiem. A jak wiesz, komuś, jak, jak, jak ktoś ma pomysł, że nie wiem, zmieni samochód albo kupi dobry zegarek, żeby się pokazać na spotkaniu, że on ma jakiś status społeczny, a tak, albo pożyczy od kolegi, to ludzie robią różne rzeczy, dla, żeby osiągnąć sukces.
No i generalnie
I zmiana nazwiska to jest bardzo małe zaprzedanie się, bo uwierz mi, ja widziałem ludzi, którzy są z, y, zdesperowani i robią sto razy gorsze rzeczy, wykręcają numery, oszuk
nie, ja nie uważam w ogóle
Znaczy ja nie uważam, że, ale źle mówisz, to nie są gorsze rzeczy, bo nie zrobiliśmy nic złego.
osz oszukują się nawzajem, robią tak dalej.
nic złego, dokładnie.
Ja, my, ja jestem osobiście czternasty rok w Anglii, a mam lat trzydzieści, czyli jestem połowę mojego życia w Anglii. Okay? Moja córka tam się urodziła, ma dziesięć lat, tam chodzi do szkoły, ma angielskie nazwisko. I ja się o to jej też spytałem, bo, ponieważ dziesięć lat ona już jakieś tam powoli jakieś swoje zdanie zaczyna wyrabiać na różne rzeczy, więc ona chciała, nasza rodzina nie wyraziła sprzeciwu, nikomu krzywdy nie zrobiliśmy.
Słuchaj, jaka fajna anegdotka, jeśli chodzi o zmianę nazwiska. Jak mieszkałem w Anglii teraz, bo już kilka miesięcy jestem w Polsce yy, i za kilka miesięcy podejmiemy decyzję wraz tutaj z moją partnerką, gdzie będziemy mieszkali na, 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 do, yy, docelowo. W każdym razie, jak się urodził mój syn, to nadaliśmy mu na imię Leonardo.
I nazwisko ma oczywiście Collins. E, czyli jest pierwszy w naszej rodzinie.
Mi się kojarzy wasze nazwisko z Grom, Colin McRae, to całe dzieciństwo spędziłem.
Pra... Słuchaj, e, tak, tak. E, no i słuchaj,
Ja też, na Faureli. <laughs>
Albo Colin dwójka to był też hit.
mój syn to jest... Mój syn to jest jedyny prawdziwy w tej rodzinie niepodrabialny Collins.
Tak, tak.
Taki, że naprawdę się urodził Collins, a nie, że trzeba mu zmieniać. No ale teraz wracamy do Polski i idziemy do kiosku ruchu, czy gdzieś idziemy co załatwić. Yy, pana syn, jak się nazywa? Leonardo Collins. <laughs> W Anglii to brzmiało dobrze, tutaj już tak trochę wiesz.
Dobra, wiem, że no Rafał, z, wróciłeś do Polski i już tu od jakiegoś czasu mieszkasz i teraz mówisz, że będzie stawał przed decyzją, a powiedz mi z perspektywy, jak ci się mieszka w Polsce, ale no bo wiem, nagrałeś ten filmik i rzeczywiście zgadzam się w stu procentach z tobą i z wieloma osobami, ale jakbyś miał powiedzieć, są jakieś takie, no też widzisz plusy tej zmiany, ewentualnie yy, porównując do, do właśnie do Anglii, gdzie, gdzie tam żyłeś, czego ci brakuje tutaj u nas?
Bardzo blisko.
Widzę pięćset plusów. Filmiki, które nagrywam, gdzieś tam jakieś te moje takie małe blogi są dosyć, yy, ja staram się jakby yy, wytknąć pewne niedociągnięcia Polski. Nigdy ma, i do mnie też ludzie piszą, Rafał, nagraj coś, co ci się w tej Polsce podoba w końcu, powiedz, powiedz coś. No ale słuchaj, ja coś powiem, mamy piękny kraj, mamy piękne góry, Mazury, Zakopane, ale nikogo w naszym kraju, większość ludzi nie stać tam pojechać. Jak pojedziesz do Zakopanego na wakacje, to wydasz tyle, coś pojechał na Majorkę. I to o to chodzi, mnie jest na to stać, ja sobie tam mogę jeździć i, i mogę sobie świrować, ale generalnie po, po powrocie do Polski, ja nie wiem, ja tu przyjeżdżałem do Warszawy, do Krakowa, człowiek przylatywał na dwa dni, myślę, że to jest Polska. Ale jak teraz trochę człowiek jeździ po Polsce, no to Polska składa się z wiosek. W Polsce naprawdę ludzie nie mają pieniędzy.
Z mniejszych miast, gdzie wiesz, gdzie ludziom...
W Polsce, w Polsce naprawdę się ciężko żyje, w Polsce masz ZUS, masz skarbówkę, zanim otworzysz biznes, to już ci opierdalają z pieniędzy, bo to nie ma co innego.
O, to dobra, już nie zaczynajmy tej rozmowy teraz takiej, już miało być jakieś pozytywy, pozytywy.
A co kochacie w Polakach?
Słuchaj, ja w Polaka kocham to, że potrafimy się solidaryzować, mimo że tak naprawdę w tych czasach jest to bardzo trudne. I być może jest teraz, jesteśmy, znaczy moim zdaniem, w najtrudniejszej sytuacji, najtrudniejszej sytuacji po osiemdziesiątym dziewiątym w Polsce, ale przykład Wielkiej Orkiestry teraz pokazał przepięknie, jak Polacy potrafią się solidaryzować, jak i przykład naszej historii. My się na co dzień żremy, ale przychodzi do czego to, to trochę tak jak w rodzinie, że ja z nim się mogę nienawidzić, ale nie dam mu krzywdy zrobić. Tak samo jest z Polakami.
Wiecie co, to jest? Jest trochę tak, jak my zauważyliśmy to i też kilka razy wytknąłem to kilku osobom, że budujemy ścianę. Wiesz, spotykam się z kimś i jest, wiesz, a co ty ode mnie chcesz, nie?
Od razu negatywnie, nie?
A co ty, a co ty chcesz mnie oszukać, a co chcesz?
Takie podejrzenia, nie?
Jest, jest podejrzenie. Byłem u pani, pani w okienku, byłem teraz zrobić sobie paszport yy, i, i pani w okienku widzę, tam był przede mną jakiś pan, ona tak, on tak. I tam wymieniają się, yy, jak maszyna, maszyna do maszyny rozmawia. A podszedłem z uśmiechem, ona na co popatrzy, jakiś, co on, coś, coś chce ode mnie, chce się przylizać pewnie i dalej do mnie jedzie. A ja dalej z uśmiechem. Ona do mnie jakąś docinkę, a ja dalej z uśmiechem. I zgadnij co?
Nagle?
Ściana się zburzyła, pani się uśmiechnęła, mówi, a bo pan mnie tak zagadał, tutaj zażartował tego i wszystko elegancko. Czyli da się normalnie z uśmiechem fajnie załatwić?
Wiesz co, miałem tak...
Da się. Myślę, że dużo ludzi tutaj w Polsce a, za bardzo próbują tak, zamiast najpierw każdy patrzy na siebie, że wiesz, coś chce oszukać mnie, coś chce mi zrobić. Chłopaki, zrelaksujcie się.
Wiesz co, ja ci powiem, miałem taką bardzo fajną sytuację.
Yy, starsza pani tam miała problem, żeby przejść przez światła. No nie to, że mówię tam o sobie, ale zatrzymałem się już taki jestem, żeby tą panią przeprowadzić. Ale widziałem, że naprawdę ciężko i zatrzymałem taksówkę i mówię, pani, ja wezmę pani taksówkę i zawiozę panią, żeby, zapłacę, żeby panią gdzieś dowiózł, gdzie pani musi dostać. No i zatrzymałem taksówkarza, prowadzę tą, tą panią i ja chcę zapłacić, a taksówkarz mówi, nie trzeba. Wszystko na ten temat. Czyli da się, czyli da się.
Są, da się, są normalni ludzie, no ale nie wiem, jest tak,
Aż mi, aż mi serce rosło, mówię, nie no, super, nie?
jest, jest taka pewna ściana, co Polacy budują, ale dobre jest to, bardzo duży pozytyw jest w tym, że tą, tą ścianę da się zburzyć i da się wyci- wycią- wyciągnąć z kogoś uśmiech.